Jesteśmy teraz na budowie, którą właśnie zaczęliśmy. Widać, są właśnie wykopy zrobione wczoraj. Dzisiaj jest sobota, więc już o tej godzinie nikogo nie ma i możemy sobie spokojnie coś nagrać. A w każdym razie, co tutaj budujemy? Tutaj rozpoczynamy budowę budynku, który będzie przeznaczony na wynajem. Są cztery kondygnacje. Na pierwszej kondygnacji, na parterze będą lokale usługowe, a pozostałe cztery kondygnacje będą przeznaczone na pobyt ludzi i będzie można wynajmować tam po prostu pojedyncze jednostki. Działka znajduje się w samym centrum. Jest to, byłoby to na pewno niezłe wyzwanie logistyczne ta budowa, gdyby nie to, że mamy tutaj dosyć duży plac. Zobaczmy sobie, o. I ta budowa będzie przebiegała w dwóch etapach. Pierwszy etap jest tutaj, mniej więcej do tego miejsca, a drugi etap będzie po prostu w tej części, która jest za mną. Tutaj naprzeciwko widzieliśmy właśnie budynek sądu. Nowego jeszcze nie jest oddany do użytku, ale już niedługo będzie. Także to jest doskonałe miejsce. I to jest już któryś budynek taki, który budujemy, który jest przeznaczony tylko na wynajem. I przekonany jestem, że w tej lokalizacji też to będzie no, wielki sukces.
E, tutaj tą działkę kupiłem w dwa tysiące ósmym roku, czyli już ją mam ponad dwanaście lat. W zasadzie moja firma ją zakupiła. E, I tutaj wcześniej stała kamienica taka, która też tą drogę tutaj bardzo mocno zawężała. Ta droga miała wtedy trzy metry szerokości. Spróbujemy to wrzucić zdjęcia, jak wcześniej wyglądała ta działka. Generalnie stały tutaj takie, można powiedzieć, slumsy i to nie była zbyt fajna ulica wtedy, a w zasadzie znajdowała się w centrum miasta. Teraz tutaj powstał bardzo fajny, nowoczesny budynek sądu i niedługo będzie też oddawany do użytku. A tutaj jest budynek, który wybudowałem pięć czy sześć lat temu z mieszkaniami i z, z drugiej strony z tego budynku są lokale usługowe na wynajem, a te mieszkania, które tutaj wszystkie były, no to zostały sprzedane. Część jeszcze tam mam, jakieś zostały w zasobach do wynajęcia, natomiast yy, ten budynek był z przeznaczeniem na mieszkania. Tutaj ten budynek, który będziemy teraz budować, stwierdziliśmy, że to jest tak fajne miejsce i jeszcze z racji tego, że pokazał się obok tutaj, pokazał się, że został wybudowany ten sąd, także stwierdziliśmy, że zostawimy go w całości na wynajem, bo w tak fajnym miejscu już na pewno nie znajdą się już po prostu działek tutaj nie ma w tym miejscu.
Dlatego fajnie zostawić sobie coś tutaj takiego większego, co będziemy mogli wynajmować, a że już mamy doświadczenie w budynkach na wynajem, to ten cały budynek też postanowiliśmy sobie zostawić na wynajem. No właśnie, jakie to trudności napotkaliśmy? Pierwszą trudność to jest to, że y, musieliśmy tu zrobić <laughs> badania archeologiczne, y, bo ta cała strefa jest tu objęta badaniami y, tymi zachowawczymi. No i druga rzecz jest to, że jest w strefie ochrony konserwatorskiej zabytków i <laughs> to, co mnie najbardziej irytuje w tej działalności deweloperskiej, to jest to, że tutaj dokumenty do tego budynku, żeby wybudować ten budynek, który w zasadzie nie będzie nawet jakoś bardzo duży, bo ma powierzchnię użytkową około tysiąc czterysta do tysiąca pięciuset metrów. Ta pierwsza część, druga część będzie miała tyle samo, czyli w sumie około będzie miał trzy, trzy, trzy i pół tysiąca metrów. Natomiast pozwolenie na budowę na to i te wszystkie dokumenty potrzebne organizowaliśmy trzy lata. Trzy lata, żeby móc wybudować, a cała budowa będzie tutaj trwała około roku do półtora roku. I to mnie strasznie denerwuje, że te, te kwestie kwitologiczne tych papierów, dokumentacji trwają tak długo, a sam proces budowlany, czyli to, co najbardziej widać, to, co jest najbardziej spektakularne i po prostu widać wtedy, na co idzie ta kasa, bo na samą dokumentację też nam poszło no, kilkaset tysięcy, to dopiero wtedy ta cała budowa, to wszystko trwa bardzo krótko w porównaniu do dokumentacji. E, Tutaj znajdujemy się, w zasadzie no nie widać tego teraz, bo jest zasłonięte, natomiast jesteśmy w centrum miasta i tam widać Urząd Miasta. Kawałek dalej jest też ratusz i deptak, czyli ten plac cały w Wejherowie. Tam kawałek dalej też jest kościół, klasztor i ta ulica, tutaj o, też jest sąd wieczystoksięgowy na razie, a tu w tym budynku będzie cały sąd, taki te wszystkie sądowe sprawy, które są teraz porozrzucane po wielu budynkach, będzie wszystko w jednym miejscu. Kłopotem było też, w zasadzie kłopotem, nie kłopotem, jest paczkomat, który się znajduje u nas na działce. Zapomniałem, że trzeba go przenieść, także jest teraz stoi w tamtym miejscu. Przenosimy go tutaj gdzieś, bo jednak jest fajne, jeżeli można skorzystać z tego paczkomatu. Myślę, uważam, że to jest super urządzenie i pan Rafał, który wymyślił te paczkomaty, to naprawdę to był łebski gość i tak mu kibicuję cały czas, że nie wiem, mamy paczkomaty w kilku naszych lokalizacjach na niektórych działkach, natomiast to jest tak fajne urządzenie, bardzo często z nich korzystam, w zasadzie na pocztę to już nic nie zamawiam, wszystko zamawiam sobie do paczkomatu, co mogę. No i co? Trzymajcie kciuki, żeby nam ta budowa szła bez żadnych opóźnień. Co jakiś czas coś tu nagramy, postaramy się też nagrać taki film, który pokaże, jak ta budowa powstaje na bieżąco. No i co jakiś czas będziemy nagrywać i pokazywać Wam, jak powstaje. Jeżeli będą jakieś trudności napotkamy, no to też będziemy oczywiście Wam mówić, żebyście wiedzieli, jak można tego uniknąć i żeby u Was na budowie już one nie powstawały. Co, wszystkiego dobrego i do następnego. Hej!